Hej, cześć i czołem! Ten film będzie o tym, jak zamontować interkom w kasku. Takich filmów mamy sporo, ale ten będzie poświęcony interkomowi Noeci GoCom cztery, który to zresztą lada moment będziemy testować razem z niektórymi z Was. Przede wszystkim bezpieczeństwo i higiena. Żeby zrobić to dobrze i niczego nie zepsuć, to polecam zastosowanie jakiejś podkładki pod kask. Może to być zwinięty ręcznik, poduszka. No my akurat mamy taką podstawkę, ale prawdopodobnie niektórzy z Was jej nie mają. Dobrze by było zabezpieczyć kask przed tym, żeby Wam nie uciekał, nie szurał po nawierzchni i się nie rysował. Kolejną ważną rzeczą, która dla mnie jakby tutaj jest dodatkiem do e, poprawienia sobie bezpieczeństwa i bezpieczeństwa naszego kasku, jest zdemontowanie z kasku wizjera. Ponieważ w procesie montażu interkomu nie jest nam on do niczego potrzebny, a szkoda by było, żeby się mógł porysować. Ja go odłożę w bezpieczne miejsce. Skoro, jak zauważyliście, wybraliśmy kask z otwieraną przyłbicą i mamy go od Motopubliki, ponieważ aktualnie żaden z naszych kasków nie wymaga dodatkowego interkomu, bo już jakiś posiada. Następnie dokonujemy zerwania plomby i zobaczymy, co tutaj jest w środku, ale pewnie już wiecie, bo oglądaliście film. Mamy instrukcję obsługi, która jest po polsku. Mamy centralkę, którą powinniśmy całą tutaj wyjąć razem z resztą opakowania. Dobrze siedzi. Tak, podejrzanie dobrze siedzi, nawet powiedział. O, ale matka grawitacja robi swoje. Ok. I mamy zestaw utensyliów służących do montażu. Z czego kabel do ładowania chwilowo nam się nie będzie przydawał. Mamy mikrofon, który akurat w przypadku kasku z otwieraną przyłbicą będzie nam potrzebny. Mikrofon do kasku integralnego nam nie będzie potrzebny. Mamy wsówkę na śrubki. Zobaczymy, czy to się w ogóle da, bo nie wszystkie kaski mają taką możliwość, żeby przykręcić coś do dolnej krawędzi kasku. I mamy klucz. Rzepy do słuchawek. Zacząłbym ten proces od tego, żeby zweryfikować, czy generalnie ten system montażowy sprawdzi się na kasku. I tu mogą wystąpić różne sytuacje. Musimy znaleźć płaską powierzchnię, do której będziemy mogli to przymocować, żeby nie kolidowało ani z krawędzią kasku, ani z żadnym elementem, który mógłby ulec uszkodzeniu lub jest potrzebny do obsługi tego kasku. Żeby dostać się i widzieć dokładnie tą przestrzeń, która nas interesuje, dobrze by było zdemontować przynajmniej policzek i wtedy oczom naszym ukazują się wnętrza i one już trochę rokują.
Może się okazać, że będzie sukces. Musimy poluzować te śrubeczki na tyle, żeby ich nie zgubić i na tyle, żeby one nam się tam wsunęły. To jest płytka, do której będziemy mocować potem nasz interkom. O, i generalnie w przyszłości całość będzie wyglądała mniej więcej tak i będzie zajmowała aż tyle przestrzeni. Tą przestrzeń musicie sobie wygospodarować, żeby nie kolidowała ona z niczym innym. Jeżeli byłby kłopot ze znalezieniem, tu widzicie, to nie chce się dalej przesunąć, nie chce dalej wejść, a mamy jeszcze możliwość wsunięcia dalej, więc trzeba zweryfikować, co znajduje się na drodze tego naszego wspaniałego miejsca. Możemy wziąć kartę P Z M O T na przykład lub jakąkolwiek inną i zweryfikować tą przestrzeń na poczet tego, czy jest tam o. I jak widzicie, skoro karta wchodzi, to i system może się tam zmieścić, nie ma tam nic, co koliduje. Tylko trzeba tą przestrzeń zrobić, ponieważ E P S bardzo mocno przywiera do skorupy, a my nie chcemy, żeby to się zmieniło. Jakiś tam jest kawałek kleju, który trzyma policzek. I chcemy wykorzystać ten oto kawałek przestrzeni. I po przesunięciu kartą nasz system dojechał montażowy do końca, nie da się już go dalej wsunąć. Jak widzicie, jest dosyć mocna krawędź, która będzie wystawała od kasku, więc obracając głowę, jest to element, który, który może naszym ramionom przeszkadzać. I teraz jeszcze byśmy się przesunęli maksymalnie do przodu. Zastanawiam się, czy nie moglibyśmy wykorzystać miejsca, które ten kask ma przewidziane do systemu audio. No ale będzie to wyglądało dziwnie i możemy to zmiażdżyć. To lepiej nie ryzykować. Wracamy do pierwotnego planu. Dojechaliśmy do końca, opiera nam się wszystko ładnie. Trzeba pamiętać, że tam się musi zmieścić jeszcze policzek, czyli ta część policzka musi się też zmieścić razem z tym układem z powrotem w tym samym miejscu i prawdopodobnie dojdą tam jeszcze kabelki. Także trzeba to robić z głową. Jeden ruch w przód. Ja tego jeszcze mocno nie będę dokręcał, ze względu na to właśnie, że może to ulec drobnym modyfikacjom w trakcie. Nie odchyla nam się ta podstawka. Teraz próbnie założymy sobie system. Żeby kliknął, on musi kliknąć też. I teraz zobaczymy, jak przebiegać będą kable. Trochę tych kabli. Mamy słuchawki i mamy mikrofon.
Więc krótsza, krótszy kabel z krótszą, mm, bliżej, mm, kabel, który ma bliżej słuchawkę, będzie sięgał do bliższego ucha, kabel z dłuższą, dłuższym, znaczy słuchawka z dłuższym kablem będzie sięgała do dalszego ucha. Mikrofon musi nam się zmieścić w tej przestrzeni, tak żeby sięgał do aparatu mowy, ale nie do oka, nie do ucha i nie żeby nie wylatał poza obrys kasku, więc ten pałąk jest bardzo długi, dlatego będziemy musieli go umieścić też bliżej ucha, jeśli chodzi o rzep, po to, żeby ta część mikrofonu była tylko tą częścią, która nam jest potrzebna, a żebyśmy nie latali z tym, bo to będzie wkurzające. Dobra, mamy próbnie to już włożone, więc wiemy, że kable sięgną. Teraz musimy dobrać się do wnętrza kasku i je też przysposobić do tego, żeby te wszystkie kable zostały położone właściwie. Neotec, akurat Neotec trzy, zresztą większość kasków Shoei ma takie zaślepki przy miejscach, gdzie są miejsca na słuchawki. One dodatkowo wygłuszają, ale ponieważ my będziemy montować słuchawki, nie są one nam potrzebne. I teraz też warto, żeby zweryfikować, czy obrys, wielkość tego głośnika będzie się mieściła w obrysie, który został przeznaczony na słuchawkę. I wygląda to tak, że nie jest źle, ale słuchawka jest pod jakimś kątem. Więc prawdopodobnie tylko przednia część tego rzepika będzie trzymała, ona, będziemy ją tu wklejać i będziemy tutaj ją zanurzać, ale tylna część, ta, która zawiera wyjście kabla, trochę koliduje nam z tą przestrzenią i nie możemy tego modyfikować, jest to jednorazowe i nie, nie, nie będziemy ingerować w strukturalną integralność, spójność tego kasku, więc wklejamy rzep i wiemy, że bardziej nam zależy na tej przestrzeni, która będzie po przeciwnej stronie od wyjścia słuchawki, więc tam się skupiamy, żeby tam ona przylegała najbardziej. O, jak widzicie, prawie się udało to zrobić idealnie, prawie. Potem będziemy oddawać kask, będziemy to odklejać. Albo zasłonimy to tymi zaślepkami, bo i tak nikt nie będzie ich potrzebował. Z rzeczy dobrych te są cztery takie rzepy, więc jeżeli będziecie chcieli przełożyć z kasku do kasku, a rzep ulegnie uszkodzeniu, to macie alternatywnie drugi rzep. Jak widać, klej całkiem zdrowo trzyma. Nie jest łatwo go odkleić od papierka, który jest jego nosicielem. I z drugiej strony ta sama sztuczka. Tu będzie nam przechodził kabel, albo tu. To jest kwestia decyzji, już jaką podejmiemy. To jest do mikrofonu. Ok, a nasz będzie siedział tak. Dobra. To jest przestrzeń do oryginalnego mikrofonu.
No i to się ciągnie nam tak trochę. Bardzo delikatne są te rzepy, ale powinny ogarnąć. Więc mamy już dostęp do całego E P S-u kasku. Widzimy już całe jego wnętrze. Możemy spróbować przystąpić do montażu mikrofonu. Mikrofon ma też, ale tylko jeden taki rzep, więc mamy jedną próbę. Jak widać, ten rzep też tutaj nie trzyma się najmocniej, ale będziemy walczyć. Musimy ten dystans zweryfikować, który nam jest potrzebny, żeby nie było go za dużo ani za mało i żeby nie kolidował ze słuchawką też. Słuchawka w rękę. Próbujemy ją tak wstępnie sobie zamontować. Wiemy, że musi być bliżej zewnętrznej krawędzi. W niektórych systemach audio te poduszki mają pewien, pewną dylatację, dystans. Tutaj tego nie ma, więc widzicie, ta słuchawka nie trzyma się super stabilnie, ona się trzyma tylko w tej przedniej części. Ta nam tutaj blokuje możliwość wsunięcia jej całkowicie. Nie chcę używać siły, zresztą nie róbcie tego, to jest membrana. Jak wciśniemy tą, ten głośnik w dół, to może on potem nie działać wystarczająco dobrze. I tu mamy mocowanie policzka i też nie chcemy tutaj za blisko, żeby to wszystko było i chcemy, żeby mikrofon był mniej więcej w tej płaszczyźnie, bo tyle mikrofonu nam jest potrzeba, więc musimy w tu wkleić rzepik. I tu nam jest potrzebny ten rzep. Ciach. Tak, żebyśmy mogli zapiąć policzek o tą napę i żebyśmy nie zrobili żadnej przykrej rzeczy z tym kablem. To tutaj też będziemy go próbowali schować. Nasza karta będzie nam dalej potrzebna. I meandrując tym przewodem możemy ten mikrofon umieścić wyżej lub niżej, ale to za chwilę zobaczycie, jak będę montował wnętrze, co wbrew pozorom będzie chyba najtrudniejszą częścią tego eksperymentu. I mamy drugi kabel, ważne, żeby nie były splątane, bo potem będzie ciężko je rozplątać. Ta sama sytuacja, wpychamy go najdalej do przodu, żeby przednia krawędź była stabilna, bo z tyłu nie jesteśmy już w stanie tego osiągnąć. No i teraz co zrobić z tymi konektorami? Karta może nam się trzeba uważać, żeby nie przeciąć kabla. Stworzyć trzeba będzie trochę przestrzeni znowu na wsunięcie tam właśnie tego konektora, bo on tam musi się zmieścić razem z całym policzkiem, bo ten policzek też ma swoją taką krawędź, która też musi się tam zmieścić i musi się zaczepić o ten punkt, nie kolidując z naszym kablem, więc ten kabel też dobrze by było umieścić pod tą skówką, a nie na skówce, żeby jej nie przeciąć tą częścią policzka. I tu możemy sobie już potańczyć z tym kablem wedle własnego uznania. Tutaj jest zaślepka na baterię. Może ją wykorzystamy, a może nie. Warto korzystać ze wszystkich dobrodziejstw, które mamy do dyspozycji i nie przyciąć kabla. Ok, może tutaj iść pod zapięciem.
O, i schowany jest bardzo elegancko. Ważne, żeby nie uszkodzić kabla. Jak widzicie, kabli jest nad wyraz dużo i na pewno nam wystarczy do zamontowania ich we właściwym miejscu, co akurat jest dobrą cechą. No i mamy znowu dwa konektory. Jeden od mikrofonu, drugi od drugiej słuchawki i też musimy sobie z nimi poradzić. Tu będzie szedł policzek, więc jeden z nich możemy schować pod systemem montażowym. Mam nadzieję, że on się tu zmieści. Jeśli nie, to będziemy szukać nowego miejsca. Kabel od mikrofonu jest na tyle długi, że ja bym próbował włożyć go też pod policzek, ale w tej przestrzeni elegancko i zawrócić kablem tak, żeby był on w pozycji optymalnej. No i zostaje nam konektor od drugiego głośnika. I ja na niego stworzę miejsce tutaj pomiędzy tymi strukturami policzka i E P S-u. O, i nam wchodzi już karta, czyli kabelek też się zmieści. Hyc, hyc, hyc. Lekko, z wyczuciem, żeby kabelka nie przeciąć, ale mieści nam się tutaj idealnie. Kable weszły mniej więcej w ten kanał, który... No zobaczcie, i samo nam się zrobiło miejsce na drugi konektor. Trzeba bardzo bacznie zwracać uwagę na kable, żeby one nie uległy uszkodzeniu. I powoli będziemy je chować. Nie martwcie się tymi wystającymi kablami, to jest ważne, żeby one były, miały odrobinę luzu. Ten kabel będziemy mogli zanurkować tu przy E P S-ie. I znowu delikatnie kartą, pamiętajcie, że tu jest mocowanie policzka i nie chcemy tutaj, żeby policzek nam przyciął kabel, więc będziemy je omijać na zewnątrz. Szukamy idealnego rozwiązania. O, o, o. I też widzicie, jest pod spodem. W sensie tu idzie policzek, a tu idą kable, więc nie mogą zostać przycięte. No i taka, takie kłębowisko kabli, które nam zostało, to akurat jest wolna przestrzeń. Możemy sobie ją wykorzystać. No i dochodzimy do trudnego punktu włożenia policzka w ten cały zwój kabli. Nie każdemu się to udaje i nie każdemu za pierwszym podejściem, więc też nie zrażajcie się. Więc musimy ominąć teraz policzkiem i to będzie skomplikowane. Musimy zmieścić to wszystko w ten sposób, żeby te kable nie uległy uszkodzeniu i te konektory, które tutaj są, zmieściły się razem z tą taśmą i te zaczepy trzymały dalej policzek. Huh, żeby to się udało, trzeba pamiętać, że Jest przesunięcie policzka akurat w Neoteku i zwróćcie uwagę na mocowania w swoim kasku. Jeżeli jest coś wchodzi i musi być przesunięte, bo to musi wejść i zostać przesunięte. To znaczy, że zaczynamy od tego, który ma przesunięcie, a ten powinien nam wejść już pionowo na swoje miejsce. No i ten kabel musi nam starczyć, żeby sięgać do tego punktu. I teraz od Was tylko zależy, czy chcecie go wyciągnąć od zewnętrznej strony i rzeczywiście uciskać go krawędzią policzka, czy wystarczy Wam, że będzie on wystawał z tyłu kasku i sięgnie do właściwego miejsca, ale kabli wtedy będzie więcej i można zaczepić, nie wiem, nosząc kask. Wszystko zależy od Was. Ja spróbuję skrócić kable, wepchnąć je na tyle głęboko, żeby nie kolidowały z policzkiem. No to trochę potrwa. Cierpliwość jest cnotą, której ja akurat nie mam, ale warto ją mieć. Tak życiowo. Życiowe rady Krzysztofa. O. Więc teraz kable muszą iść z tej strony, żeby policzek mógł się zmieścić z tej strony. I muszą ominąć wszystkie czułe punkty tego okablowania, a mocowanie policzka musi trafić na swoje miejsce. Mniej więcej w ten sposób. I dopiero teraz możemy... O, o, czekajcie, zawinął mi się kabel. O, ciach. Dopiero teraz będziemy musieli przesunąć policzek, tak żeby to mocowanie spełniało swoją funkcję, trzymając za ten haczyk, który tam do tego właśnie jest przeznaczony. No i to jest wada montowania systemu do kasku, który nie jest do tego przystosowany. W sensie ten akurat kask jest przystosowany do mocowania systemu, jak widzicie, do jego wnętrza, nie, nie zewnętrznego systemu. No i ten policzek musi ulec teraz przesunięciu, żeby nam ten element trafił w swoje mocowanie. A my tutaj musimy jeszcze ominąć wszystkie wtyczki, które tu włożyliśmy, tą wargą. I też to nie jest łatwe, żeby tu niczego nie uszkodzić, a miejsca już jest bardzo mało. O, te wtyczki muszą mieć też przestrzeń za swoimi pleckami. O, idealnie. Żeby u, o, wsunąć ten plastikowy element. I teraz mocowanie. Hyc, pyknęło. No i jak zwrócicie uwagę teraz na to, co widzicie na swoim ekranie, to mamy do dyspozycji kabel, który wychodzi po zewnętrznej stronie mocowania i sięga nam do punktu, który jest dla nas istotny. I dopiero teraz możemy chcieć przykręcić to mocowanie, ale ja Wam jeszcze zdradzę pewien sekret, zanim do tego dojdzie. Musimy się zająć Mikrofonem, bo mikrofon będzie szedł tędy. I pytanie, czy chcecie go mieć wyżej, bo grawitacja też będzie powodowała to, że on samoczynnie będzie się obniżał, czy chcecie go mieć w tym miejscu i będziecie wierzyć w to, że na tyle jest sztywny i będzie chciał, brzydko mówiąc, stać samodzielnie. Ja bym zaryzykował to dolne mocowanie na wstępie, a w razie czego można odpiąć policzek, przesunąć go wyżej i obrócić tak, żeby działał poprawnie. Kolejną rzeczą, która jest istotna w mikrofonie, jest to, że mikrofony często są kierunkowe. Tego nie widać. Ale teraz, jak zdejmiecie tą gąbkę, która mi już uciekła, to widzicie, którą stroną mikrofon powinien być skierowany do ust. I to radykalnie zmienia jakość rozmów. Czasami są narysowane takie żółte albo białe kreseczki, kropeczki, które sugerują ustawienie mikrofonu, bo one są na tyle czułe, że mogą one, kiedy są źle ustawione, no, zniekształcać lub w ogóle uniemożliwiać komunikację, bo jakość rozmowy spadnie. Więc zapinamy pierwszą napę. Musimy w tym przypadku przełożyć pasek i spróbować trafić pozostałymi napami, a tutaj akurat w Neoteku są one trzy. Zawsze mnie wkurza ta ostatnia, która jest dokładnie w tym miejscu, w którym mamy kabel od mikrofonu. To przejście od mikrofonu jest w tym miejscu i ta napa ma ciężkie życie, bo teraz ona będzie odepchnięta dosyć mocno. I przy zdejmowaniu kasku możecie ją niechcący rozpinać. Także e, kiedy będziecie montować to w swoim kasku, zwróćcie uwagę, jak mocowana jest wyściółka, po to, żeby właśnie nie doprowadzać do kolizji systemu montażu, systemu interkomowego z całą resztą świata, no bo może być przykro. O, i te kable zaraz będziemy sobie też mogli delikatnie poukładać. Zwróćcie też uwagę, i tu mocno Was uczulam na to, żebyście tych kabli nie uszkodzili, robiąc to, co ja robię teraz, ponieważ jest to łatwe do zrobienia, nie używamy przemocy, a raczej skupiamy się na wyczuciu, co się dzieje z tymi kabelkami, gdzie one się znajdują. Niestety jest to system, który będzie mocno odstawał, no ale cóż poradzić. Ponieważ mamy już zainstalowaną drugą słuchawkę, możemy spokojnie też położyć sobie wyściółkę centralną, zapiąć ją w odpowiednie miejsca, jak tylko traficie oczywiście. I z drugiej strony kabel przechodzi nam przez tą szczelinę, która jest na tyle duża, że nie powinna z niczym kolidować. Kabel biegnie pod drugim mocowaniem, więc kiedy będę je instalował, tu w ogóle nie ma żadnego problemu, żadnej kolizji.
Cały policzek nam się od razu zmieścił na miejsce. Pasek. Hopsa, hopsa. I trzy napy, jak to w większości kasków Shoeia. Tylko trzeba trafić. Po palcu, po palcu. I ta, której nie lubię, o, weszła. I to jest ten moment, kiedy możemy dokręcić mocowanie i też trzeba zachować się z czujnością. Wszelkie chrupnięcia, podejrzane dźwięki powinny Was od razu zaniepokoić i powinniście przerwać montaż, ale róbcie to też z wyczuciem. Pamiętajcie, że zawsze możecie klucz zabrać ze sobą w podróż i jak Wam się system będzie luzował, to go dokręcać. Czasami warto użyć taśmy trzy M dwustronnej i po prostu przykleić to mocowanie do, do kasku, bo ono i tak tam przylega. Generalnie system jest w miarę niestabilny, w sensie nie trzyma się zbyt mocno. Można oczywiście podnieść za niego kask, ale też ideą, pamiętajcie, tych systemów jest to, że kiedy szurniecie nimi o asfalt, to one mają odlecieć i nie mają obrócić waszej głowy. To jest też w zamiarze większości producentów. No, szczeliny są na tyle duże, że spodziewam się, że będzie akustyczny efekt dodatkowy. No, ale jest to system, który jest relatywnie tani. Będziemy go testować i zobaczymy, jak on działa w rzeczywistości. Koniec montażu. Dziękuję bardzo.